Masz jakiś skuter? Tak, jest za domem. Dobra, to ja idę wyprowadzić z garażu samochód. Okej.
Ach, ale tu jest przecudnie. Takie światło i to takie wielkie.
Shari? O, cześć Shari.
O, cześć.
Słuchaj Shari, wyprawiam jutro urodziny, bo wiesz, w końcu kończę 15 lat.
Wow, a ja kończę dopiero za miesiąc.
Wiesz, to postanowiłam cię zaprosić. Sorki, zgubiły mi się całkiem zaproszenia. To aż do jednego.
Nie ma sprawy.
To jutro o 16:15.
No dobra, przyjdę.
To nara. A przy okazji, to może teraz gdzieś wyjdziesz ze mną. Co będziesz siedziała tutaj cały czas?
No właśnie, cały czas tylko siedzę i gapię się na te bezczelne chmury, które cały czas mi przeszkadzają.
W czym?
No, w widokach.
Nieważne. Nieważne, chodź. Wiesz, widziałam taką śliczną kieckę.
Wow.
Więc chodź szybko. Pospacerujemy gdzieś i kupimy coś.
Okej.
O, wreszcie, już na ciebie tak długo czekałam. Tylko 5 minut. Oj tam, chodź. Co ty taka niecierpliwa? Jeszcze muszę zaparkować samochód. No to zaparkuj. Dobrze, że mam już 19 lat. Mogłam zdawać prawko. A w końcu to Anglia, mogę kiedy chcę. Gdzie ta Shari? O, cześć Shari. Jesteś w końcu. Szłaś na pieszo?
No ba!
A gdzie twój rower?
Ktoś mi go ukradł.
Co ty? To wszystko mi opowiesz. Chodźmy może... Wiesz, może mamy jeszcze na 14 lat, ale uwielbiam wesołe miasteczko. Teraz jest tam. Trochę daleko, ale chętnie pójdę. A koło niego jest super centrum handlowe. Nie mam przy sobie za dużo kasy, bo zapomniałam znaczy...
Wow. Może i ukradli mi rower, ale wzięłam ze sobą strasznie dużo pieniędzy. Jakby całe swoje kieszonkowe.
No, to dobra, to chodźmy tam. Oj, Bridget, i widzisz, wszystko ci się teraz podoba. Tak, to mnie trochę nawet rozweseliło. Trochę? Bardzo. Wspólne zakupy. Ta peruka jest ładna, ale niezbyt na mnie dobra. A pasują mi te okulary, o te.
No i jak? Wyglądasz w nich bosko. Chyba je kupię. A ty coś kupiłaś? Tak. Wezmę ten kapelusz, bo przymierzałam już. Jest śliczny, w sam raz dla mnie. Wezmę ten szalik, taki jedwabisty i na mnie ta peruka całkiem pasuje. O, przecież ja mam już takie podobne. Ale jakbym miała gdzieś przyjść, to bym wzięła. I ta kokardka jest taka śliczna. Są jeszcze takie? Tak, tam. Rety. To tylko kokardka, ale jest śliczna, naprawdę. I wezmę ten kapelusz. Oj, no to chodź, zaraz wszystko. No to chodź do kasy szybko.